Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i jest ze mną Sowowuj.
A dzień dobry.
Gramy w Lola. Gramy na linii bot. Ja wziąłem Veigara. A nasz support kochany wziął Tahm Kencha.
Znowu tam Kencha.
Potężną rybę.
Znowu.
No.
Znowu.
No niestety się będą powtarzać.
Kurwa, żadnych zmian na supporta, to trochę boli, co nie?
Mm.
Tyle postaci, kurde, jebnęli i tak naprawdę tylko Swain był na supporcie. No tak to większość to... Jakby to powiedzieć. Postacie z topa, które dostały buffy na dżunglę.
Co jest czarne, niebieskie i zada ci ból?
Pojawiły się stwory.
Wypierasz się mroku w swojej duszy.
Ech, tragedia.
Wypierasz się mocy.
Jeszcze żadnych przedmiotów też nie zmieniali, praktycznie. Tak naprawdę zmieniła się mapa i to, to jedyne co, i więcej postaci będzie grane na dżungli, na przykład jak teraz Aatrox u nich.
Tak.
A my chyba mamy teraz aktualnie fajną sytuację, bo możemy iść sobie w pancerz.
No.
Trzeba było wziąć Malphite'a.
Czuję zapach śmierci.
Tak myślałem, ale nie, nie pamiętałem, czy który odcinek był, wiesz, pierwszy z Malphite'a czy z Tahm Kencha.
Hmm.
<laughs> Bo tym item, kurde, coś często graliśmy.
Twoje rozkazy mnie męczą.
No tak. Caitlyn, nie?
No tak. Kurde, walnąłem ją pierwszy i to mi się nie podoba, bo nie odnowiłem sobie życia. Tylko daj z siebie wszystko tą miotełką.
Hm. To jest mop.
Twoja dusza będzie mi służyć.
Miotełka. Ten tres jest jakiś pasywny, zauważyłeś?
No.
To krótki dystans.
Mógłby rzucić bez problemu tego haka i, nie wiem, próbować coś.
A, teraz rzucił.
Poszłem dwa razy kół. Nie chciałem.
<laughs> Chyba jej się nie spodobało, że w nią strzeliłem tym języczkiem. A szkoda, że Briar nie mają, no. <laughs> Ostrożnie, Lukaszero, jesteś... Nie jesteś tankiem, o. <laughs> Ja się tam rzucać mogę do nich.
A ja za to asystę nie dostałem.
Kurna.
No, nie rzucaj się, no najlepiej powiedzieć, nie rzucaj się.
<laughs> I ty mówisz, że na serio to są ci sami?
Tak.
Ale to? No to ciekawie.
Dobra, ale ja się cofam.
Tutaj im nie pokażemy jednak. <laughs> Powtórka będzie z poprzedniego meczu. Radę właściwie. <laughs>
Nie.
Ale to jest to.
Co? Bo nie wiem, bo coś się przerwało teraz, co?
Co?
Coś się przerwało, co?
Mówię, że tym razem zachęta też nie daje rady.
<laughs>
Wow. A zjadłbym sobie ciastko, ale nie opłaca się.
Znowu szukamy ofiary.
No Jezu, serio? Aatrox daje radę na misia?
Na micie.
I nie mogę jej walnąć, bo wchodzi w krzaki, no.
Widzę strach w twoim sercu.
Serio? Ja myślałem, że on będzie bardziej w tamtą stronę. Trafiło mnie to, ale obok. Kurwa. Oddawaj życie.
Dość.
Jezu, ja ciastka wziąłem. Najgorzej.
To krótki dystans! To nie żart na temat wzrostu!
Zabijaj mopki.
Ile my mieliśmy? Dali? O kurde. Nie, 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 nie podchodź, nie podchodź. Nie, nie mamy co zrobić. O, Zachen zdobył dwa kile.
Magia! Wzywa mnie!
Spokojnie na tym bocie, kurde.
Mówi, że spokojnie.
No.
Czuję zapach śmierci.
Aż mi się spać chce. <laughs> Kurde, w mopka trafiłem. <laughs>
Znowu szukamy ofiary? Nawet teraz cierpią twoi bliscy.
Już któryś raz. I nie doszedł ten języczek, no.
Mój, mój strzał też nie doszedł, nie?
Serio? No kurde, i znowu mnie łapie. No to, ja jej nie trafiam oczywiście. On dasznął, czy mi się wydawało?
Właśnie nie wiem. Jak trochę wyglądało.
Kurde, oni na sto procent mają tę wizję.
O Boże.
Mały krasnal za ciebie przyjął.
No. I dobrze. Bić krasnale. <laughs> Dobra, jedziemy. Trzeba im teraz wklepać. Nie będą nam matki wieży bili, co nie?
Seryjny zabójca. Udało ci się zabić wroga.
No.
Oh yeah.
Zawsze coś. Chociaż nie, właściwie to na naszą korzyść i to mocno. <laughs> Bo oni nas nie zabili ani razu jeszcze.
Twoja dusza będzie mi dobrze służyć.
Ja jestem ciekaw, jakby miał nas Aatrox tutaj złapać. Co on by musiał zrobić?
I koka do tyłu.
No.
Ja z pomiędzy. O.
O, Aatrox.
<laughs>
<laughs>
Dostał bułę od razu, nie? Na przywitanie. A, goni mnie.
No nie, złapał mnie. Trash.
Ty, patrz. Goni mnie. A! Aha.
Kurde. No nie gadaj, że on uciekł.
Nieładnie.
Ja pierdzielę, ten głupi trash mnie przyciągnął na ostatnią chwilę. Samą końcóweczką, wiesz?
Nieładnie.
Jezu, jeszcze mobek musi przyjmować za... Czy ta Caitlyn mi odpuści, czy będzie za mną kurwa szła specjalnie?
Krótki dystans! To nie żart na temat wzrostu!
A już języczek duży mam.
<laughs> Duży masz języczek.
Mhm. No patrz. <laughs> O Boże, znowu Aatrox.
Jezus.
Co on się uparł? I to na mnie. Zły Darkin. Niedobry Darkin. Nie będzie nam.
No, on chce smoka zrobić, on musi tutaj być.
Nie, nie musi. Ale nie musi. No patrz, w ostatnim momencie.
No i łatwo. <laughs>
A! Super.
No i kurwa, łatwo. Nie ma tu smoka? Nie ma.
A, u nas ten. Um, nie było tego Renektona tyle czasu.
Ile? A. <laughs>
No, trochę.
Dobra, nawet nie zauważyłem. <laughs> A, to dobra, mówiłem, że w pancerz możemy iść w tym meczu, co nie?
Znaczy, to ta.
Tylko destruusz sobie klepsydrę. <laughs> Dla jaj.
No.
Ale najpierw idź w Rabadona.
Już w Rabadona od razu?
No to kurde, na Veigarze? Na Veigarku oczywiście, że tak.
jeden, jeden, cztery.
Koniec serii.
Lecimy, lecimy. O, o, o.
Uważaj.
O, bardzo ładnie. Bardzo. Nie. <laughs> I ereczka poleciała.
<laughs> Oj, bardzo zły pomysł iść tutaj na lewo, co nie? Bardzo zły pomysł. Mhm. Po co go biję? Zniszczmy wieżę najpierw. Niszcz wieżę, niszcz wieżę, niszcz wieżę.
Nie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> Jeszcze by zginęła prawie.
<laughs>
Ona, ona lubi ryzyko. Jezu, tu, tu taki pociąg leci, widzisz?
Hmm.
Ty.
Sojusznik pokonany.
Nie no, panowie, serio. I
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
builda polecanego, kurde, przez Riot po prostu, czy co?
Koniec serii.
Gdzie, kurde, ten... Czemu on idzie w... <laughs>
Kto?
To nieustępliwość?
A kto?
No misiek nasz.
Nie. Nie, zapytaj się.
Chyba tak, no kurde, ale... Pancerniaki jakby złożył, byłby lepiej. Teoretycznie. Chyba że ta nieustępliwość mu robi aż taką dużą różnicę. Kij wie, tak szczerze.
Hmm. <laughs> Tego się nie spodziewał. <laughs>
Się spodziewał i się przestraszył. Jezu, ja chcę tu wejść, żeby ich kurde ukryć, a ty mnie blokujesz.
Przeciwnik pokonany.
Serio? No nie, nie, staszka z niej nie ściągnąłem, specjalnie czekałem.
Sorki.
A ten R-ką w nią i kurde kół.
<laughs> Fire! Tu, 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 tu.
I stresza też nie ściągnąłem, kurde. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oni to wieży nie mają.
No. To był mądry pomysł.
Aha.
Eee, chyba nie. Aj, chyba nie. A. O.
Aha. <laughs> No daj mi tego staczka, frajerze.
Ojojoj, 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 ojojoj.
Wszyscy to przyleźli.
Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Uciekaj, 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 Andrzej, uciekaj.
Cierpienie.
Oni zużyli trzy erki, żeby nas dopaść w ogóle.
Jezus. On tu chodzi.
Ja pierdzielę, oni pewnie... <laughs> A, dobra.
<laughs> A, ściągnąłem go. Ściągnąłem Aatroxa.
Dobra, zobaczmy, co ten Zaahen robi. Zaraz jest nieśmiertelny, można powiedzieć. Hmm, nie macie zespołu. Frajerzy.
Czyli Zaahen nadaje się na postacie, które muszą też podejść do niego, nie?
To na pewno. Pierdzielić.
Zniszczono twoją wieżę.
Ach, gruby tank.
Gruby tam kicz.
Nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
Przez to zdobyłem mi żadnego staczka, super.
No dobra. Rabadona zrobiłem.
No. No ile ci daje ten Rabadon? Dużo.
Mam, mam pięćset pięćdziesiąt jeden.
Nie do powstrzymania.
<laughs> Biedny Aatrox.
<laughs> To jest za to, że mnie bił.
Dominacja.
Jezu, te stalowe serce to powiem ci, że nie nabije w tym meczu. Wszyscy giną, zanim kurde zdąży się to naładować. No, trzeba było iść całkowicie w pancerz.
Aha.
No.
Przywoływacz się rozłączył.
A ile minut? dwadzieścia jeden, no to nieźle.
Piękny mecz.
No.
Tylko jedno serduszko mogę dać. Uuuu.
Daj Aatroxowi.
<laughs> Nie, dałem tobie. Rocznica Arcane, rozegrane cztery mecze.
No i nieźle poszło.
No jak?
<laughs>
Jak zawsze.
No ten Zaahen się odbił, widzę, dziesięć trzy zrobił.
Hmm.
Ciekawa postać, ale bardzo podobna do tego Xina, co nie?
Tak, tak. No i tak, no wiesz, no.
A i będzie porównywalny.
W tym, w zakończeniu sezonu też było pokazane, nie? To będzie bardziej taki Xin dwa zero, nie?
Taki Xin, gdyby wyszedł dzisiaj.
No, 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 no.
<laughs>
No dobra, to wszystko w tym meczu. Więc trzymajcie się i do następnego.
Do widzenia.
<laughs> Do zobaczenia. <laughs>